W dzisiejszym odcinku będzie o prawdopodobnie nowym, najszybszym samochodzie na świecie od Koenigsegga, o dalszych losach czeskiego biznesmena, który jechał czterysta czternaście kilometrów na godzinę Chironem po niemieckiej autostradzie oraz o rozbitym, wartym ponad trzy miliony złotych Fordzie G T. Ale to między innymi będą jeszcze inne motoryzacyjne wątki i jak zwykle, jak w każdym Motonewsie, jak co dwa tygodnie, podsumujemy sobie najważniejsze informacje ze świata motoryzacji. Zaczniemy sobie od marki gościa, o którym ostatnio było dosyć głośno. Gościa, który postanowił sobie kupić Twittera za czterdzieści cztery miliardy dolarów. Ale my, fani motoryzacji, Elona Muska, bo o nim mowa, kojarzymy oczywiście z jedną marką samochodów. Oczywiście z Teslą. I o Tesli właśnie słów kilka. Marka ta w pierwszym kwartale dwa tysiące dwudziestego drugiego roku odnotowała osiemdziesięciojednoprocentowy wzrost sprzedaży samochodów. Sprzedało się ponad trzysta dziesięć tysięcy aut tego producenta, z czego dwieście dziewięćdziesiąt pięć tysięcy to modele trzy oraz Y, natomiast pozostałe piętnaście to modele S oraz X. Może i samochody elektryczne nie są najbardziej ekscytującym tematem na świecie i wiecie, jakie mam podejście do nich. Wiecie, że po prostu ich nie lubię, ale patrząc na to, co zrobiła Tesla, jak ogromny wzrost sprzedaży osiągnęli w dobie kryzysu półprzewodnikowego, w dobie czasów, gdzie Tesli co rusz w Stanach Zjednoczonych wytaczane są procesy za to, jak działa ich autopilot, który czasami powoduje wypadki. To jest to wręcz rzecz niebywała i patrząc na obecne tendencje na rynku, na ciągle rosnące ceny paliw, okazuje się, że jazda samochodem elektrycznym może mieć naprawdę coraz więcej sensu i wręcz wszystkie znaki na niebie i na ziemi też wskazują na to, że samochody elektryczne będą coraz to bardziej popularne.
Dlaczego? What the hell? No! She.
No, to skoro wątek elektryków w dzisiejszym odcinku mamy odbębniony, to przechodzimy do części motoryzacji tej bardziej lubianej, a przynajmniej no przeze mnie. Ford Mustang. Kolejny rok z rzędu szczyci się mianem najbardziej popularnego sportowego coupé na świecie. Jest to dokładnie siódmy rok z rzędu, co pokrywa się z debiutem szóstej generacji w sprzedaży na rynku europejskim, bo wcześniej Mustangi były oferowane tylko i wyłącznie za oceanem. Nie ma więc co się dziwić, że bardzo dużo osób twierdzi, że Mustangi straciły na statusie takiego luksusowego, unikalnego i rzadko spotykanego samochodu, bo rzeczywiście są one bardzo, ale to bardzo popularne. Ale nie wiem jak wy, ale ja zdecydowanie wolałbym, żeby ulice miast zostały zalane przez takie właśnie Mustangi, nawet jeżeli mielibyśmy tutaj mówić o Mustangach dwa trzy EcoBoost, niż przez samochody elektryczne. Choć przypominam, że obecnie nie można już wyjechać z salonu Mustangiem z silnikiem dwa trzy EcoBoost, a jedynie prawilną, wolnossącą V osiem.
Natomiast co z kolejną generacją Mustanga, bo ta obecna, a więc szósta generacja, jest już na rynku od dwa tysiące piętnastego roku. Owszem, przeszła w międzyczasie facelifting, ale no przydałoby się chyba już coś świeższego. Od pewnego czasu widać na drogach testowe egzemplarze nowego Mustanga, którego debiut planowany jest na rok dwa tysiące dwudziesty czwarty i słychać, że ma on w dalszym ciągu pod maską silnik V osiem. A w sieci pojawiło się tylko jedno przeciekowe zdjęcie poniekąd zdradzające, jak może wyglądać kolejny Mustang. I wygląda on tak. Ile rzeczywiście jest prawdy w tym, że to auto będzie w taki sposób wyglądało, nie wiadomo, więc zostało nam tylko czekać. Ostatnio w Motonewsie wspominałem o plotkach mówiących o tym, jakoby nowa Toyota Supra miała zadebiutować z manualną skrzynią biegów. I niedawno te plotki zostały przez Toyotę potwierdzone. Opcja manualnej skrzyni biegów ma pojawić się tylko w mocniejszej odmianie G R Supry, a więc w tej trzylitrowej. I pojawi się ona wraz z liftingiem modelu, połączona też z przeprojektowanym zawieszeniem i poprawionym układem hamulcowym. Fajna informacja, zważywszy na tendencje na rynku, które są w sumie przeciwne temu, co zrobiła Toyota, czyli samochody stają się coraz bardziej bezuczuciowe, coraz bardziej, no chyba można powiedzieć, autonomiczne, a tutaj samochód faktycznie dla kierowcy. Tym bardziej fajnie, że to zrobili, bo jednak zewsząd było słychać narzekania fanów sportowych modeli Toyoty, takich jak G R Yaris, G R osiemdziesiąt sześć, G R Corolla, która jest tym modelem nadchodzącym. Wszystkie te modele mogą zostać wyposażone w manualną skrzynię biegów, a G R Supra do tej pory nie mogła i narzekania te finalnie zostały wysłuchane. Nie wiem, czy słyszeliście jakiś czas temu o pewnym czeskim milionerze, o panu Radimie Paserze, który postanowił zabrać swojego Bugatti Chirona na niemiecką autostradę, by tam też przetestować jego prędkość maksymalną. No i udało mu się rozpędzić do czterystu czternastu kilometrów na godzinę. Wartość mocno zbliżona do czterystu dwudziestu kilometrów na godzinę, do których to elektronicznie ograniczona jest maksymalna prędkość tego samochodu. Natomiast niemieckie władze postanowiły się zainteresować wyczynem pana Radima i zarzucić mu spowodowanie zagrożenia bezpieczeństwa w ruchu drogowym, mówiąc, że nie ma fizycznej możliwości, aby był on bezpiecznie w stanie zapanować nad samochodem, jadąc z taką prędkością, co no okej, może i jest prawdą, ale jednocześnie jest absurdalne na drodze, która nie ma ograniczenia prędkości, na drodze, gdzie teoretycznie można pojechać tyle, ile tylko się chce, więc stawianie jakichkolwiek zarzutów osobie, która pojechała czterysta czternaście kilometrów na godzinę w pełni drogowym samochodem po drodze, po której mogła jechać tyle, ile tylko chciała, no jest Głupie. Czech bronił się, twierdząc, że wybrał odcinek drogi, który był bezpieczny pod kątem przeprowadzenia takiej próby i wykonał ją w godzinach, gdy ruch był znikomy. No i temu rzeczywiście ciężko jest zaprzeczyć, mając całe zajście udokumentowane na filmie. No i całe szczęście chyba przekonało to niemiecką prokuraturę, która postanowiła wycofać się z postawienia jakichkolwiek zarzutów Czechowi. A teraz mała garść informacji dla osób, które lubują się w jeździe w terenie. Swoją drogą dajcie znać w komentarzach, czy mamy tutaj takie osoby. Jeżeli są, to z pewnością będą to osoby, które słyszały o Ineosie Grenadierze, czyli samochodzie, który konstrukcyjnie bazuje na Land Roverze Defenderze, natomiast jest udoskonalony. Posiada trzylitrowe, sześciocylindrowe jednostki napędowe z B M W, ośmiobiegowe automaty z B M W, dwa sztywne mosty i jest po prostu pełnoprawną, klasycznie zbudowaną na ramie terenówką. Znane już są ceny tego samochodu na polskim rynku i startują one od dwustu siedemdziesięciu dziewięciu tysięcy stu złotych. I niezależnie od tego, czy wybierzecie trzylitrową rzędową szóstkę, która jest benzyną, czy też dieslem, obydwie kosztują dokładnie tyle samo. I co ciekawe, przedstawicielstwem marki Ineos na Polskę jest grupa Autofus, a więc panowie, którzy w swojej dystrybucji posiadają między innymi McLarena, Rolls-Royce'a czy Alpinę. Swoją drogą jestem bardzo ciekaw dalszych losów tej marki. Bardzo nietypowe podejście producenta, no bo wykupiona licencja na Defendera, stąd też tyle podobieństw karoserii i użycie sprawdzonych rozwiązań konstrukcyjnych na czele oczywiście z jednostkami z B M W. Jakby no dla osób jeżdżących w terenie, nawet jakoś ostrzej w terenie, cechy, które posiada ten samochód, czyli trwałość, dzielność i raczej niezawodność, na pewno nie są bez znaczenia. Tym bardziej jest to fajna propozycja, że auto cenowo wypada bardzo podobnie do Jeepa Wranglera. A właśnie, jeszcze w odniesieniu do tego Czecha na autostradzie, no to wiecie pewnie, że w Polsce kwoty mandatów, w tym mandatów za prędkość, zostały bardzo mocno podniesione i za przekroczenie prędkości powyżej siedemdziesięciu jeden kilometrów na godzinę można nawet zapłacić mandat dwa i pół tysiąca złotych. I łącząc ze sobą te dwa wątki, pana Czecha i tych mandatów, no pewien kierowca niedawno swoim Audi R S sześć poruszał się z taką prędkością.
Nice.
Dla jasności, było to na drodze, na której obowiązywało ograniczenie prędkości do stu dwudziestu kilometrów na godzinę i kierowca ten, co ciekawe, nie otrzymał mandatu. Farcik? Chyba nie do końca, bo policjanci owszem nie dali mu mandatu, a postanowili od razu skierować sprawę do sądu, gdzie w sądzie temu kierowcy będzie mogło grozić nawet trzydzieści tysięcy złotych grzywny. Więc no, Jeżeli przymierzacie się do jakiegoś testowania niekoniecznie maksymalnej, ale zbliżonej do maksymalnej prędkości waszego samochodu, to raczej wybierzcie się do Niemiec, choć nawet tam nie jest powiedziane, że nikt się waszym wyczynem nie zainteresuje. Kiedyś na naszym filmie o Koenigseggu, gdzie wypowiadałem się na temat walki pomiędzy Koenigseggiem a marką S S C o tytuł producenta, który posiada w swojej gamie najszybszy na świecie samochód, powiedziałem takie słowa. Ale jestem wręcz pewien, że Christian w tej kwestii nie powiedział swojego ostatniego słowa i jestem pewien, że stworzy nowy, najszybszy samochód na świecie. No i wygląda na to, że pan Christian von Koenigsegg poczuł pewne zagrożenie ze strony amerykańskiego producenta S S C, który gdzieś tam przymierzał się do tego bicia rekordu prędkości samochodu produkcyjnego. W międzyczasie okazało się, że no trochę tam panowie namieszali i próbowali oszukać opinię publiczną, no ale niemniej pan Christian von Koenigsegg poczuł, myślę, taki oddech na swoich plecach i dlatego też postanowił przygotować Koenigsegga Jesko Absolut. Jesko Absolut ma przełamać barierę czterystu osiemdziesięciu trzech kilometrów na godzinę. Podobno projektanci Koenigsegga spędzili tysiące godzin na dopracowywaniu każdego najmniejszego detalu, by sprawić, że ten samochód będzie tak szybki. Swoją drogą Jesko straciło swój charakterystyczny tylny spoiler, co odelżyło auto o około trzydzieści kilogramów i oczywiście zmniejszyło docisk, który mógłby ograniczać prędkość maksymalną. Standardowo Jesko generuje jakieś tysiąc trzysta koni mechanicznych, więc nie jest wolny. Natomiast Jesko Absolut generować ma tysiąc sześćset koni mechanicznych, więc oj, czekamy, bo może być naprawdę ciekawie. Dobra, słuchajcie, bo mam wrażenie, że ten odcinek trwa już naprawdę długo. Swoją drogą, jeśli tu jeszcze jesteście, dajcie znać, czy chcecie właśnie takie dłuższe formy Motonewsa, czy jednak wracamy do tych nieco krótszych. I przechodzimy do ostatniego newsa w tym Motonewsie. Tytułowego newsa w sumie, czyli do rozbitego Forda G T z dwa tysiące szóstego roku w limitowanej wersji Heritage Gulf. Auto na Florydzie zostało dość potężnie roztrzaskane o drzewo. Chyba najsmutniejszą informacją pośród tego wszystkiego jest to, że ten samochód był w rękach nowego właściciela zaledwie niecały jeden miesiąc i auto zostało przez niego wylicytowane na aukcji za kwotę siedmiuset czterech tysięcy dolarów, czyli ponad trzy miliony sto tysięcy złotych. I w ogóle kierowca rozbił ten samochód w momencie, znaczy podobno wedle jego zeznań, w momencie przepinania się z pierwszego na drugi bieg i powiedział, że najprawdopodobniej przyczyną stracenia kontroli nad samochodem było najzwyczajniej w świecie to, że nie ma on doświadczenia w jeździe samochodami z manualem. No, jak to Amerykanin. Smutna informacja, ale no z drugiej strony po polsku można by to skomentować słowami, że no na biednego nie trafiło. I tą też informacją kończę dzisiejszy odcinek. Dzięki za oglądanie. Do zobaczenia.